Witam wszystkich w następnym odcinku mojego Zagrajmy w Rayman to the Great Escape. Pamiętacie, że byłam przecież na Wronim Gnieździe. Dlaczego więc jestem na tych świetlistych lasach? Wyjaśnię wam czemu, chociaż pewnie uznacie, że oszalałam. Moja sentymentalna strona wzięła mnie pod górę i kazała mi pokazać wam, jak zebrać brakujące lumsy. Oczywiście nie będę grała w całe poziomy, to byłoby idiotyczne i zajęłoby mnóstwo czasu. Po prostu przetnę i na momencie, gdzie zostawiam lumsy, po prostu jeszcze raz włączę frapsa. Wiem, powinna takie rzeczy załatwić na samym końcu gry, jak pokonam bossa. Ale jak ja przejdę bossa, to mi się ryczeć chce, już nic mi się nie chce. Więc raczej nie miałabym siły, żeby tu wrócić. Błagam, darujcie mi to. Dobra, no to na razie wskakuję, ucinam i... Ojej. Witajcie znowu. No. Ja to tak zrobię, że tuż po tym skoku to będzie to, nie? Ten fragment. A ja musiałam to wszystko przechodzić, więc dla mnie to jakieś 7 minut minęło. Podobno zostawiałam lumsy o tutaj. Przynajmniej tak twierdzi mój dobry kumpel Marshall. Ojej, ojej, już zapomniałam, jak się tym steruje. No, zaraz sprawdzimy, czy miał rację, bo jak nie, to ja go chyba uduszę. Bo na swojej drodze za bardzo nie uważałam. Tak mi się śpieszyło. Sprawdźmy, sprawdźmy. Dobra, następny to musi być ten. Jakoś nie widzę jakichś wirów, które mogłabym pominąć. O chwila. Ja w tamtym w ogóle byłam? Nie wydaje mi się, czekajcie. Ach, mamy lumsy, tak, cudownie. Dobra, skoro już kończymy level, to chyba ze mną zostaniecie, nie? Zobaczymy podsumowanie, zagramy w bonus level. A, nie trafię, nie trafię. No, nieważne. W każdym razie to nie będziemy grać chyba w te wszystkie bonus levele, prawda? Mimo że kochamy pralkę. Zagram sobie w jeden, może w dwa i wystarczy. Czemu nie mogę trafić do tego wiru? Spróbuję znaleźć jakiś dogodny, żeby było łatwiej. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Nie lubię tego etapu. Dobra, teraz do tego. I powinno być dobrze. W ogóle nie wiem, czy popieracie ten pomysł, żebym dogrywała, nie? Pewnie już wolicie, żeby było Wronie Gniazdo, z niecierpliwością czekacie, bo to jest ciekawy etap, fajny. I mi się zawsze chce ryczeć po nim. Tak tylko powiem. No bo tak, ja kiedyś myślałam, że statek więzienny to będzie ostatni level, a tu nagle, o kurde, Wronie Gniazdo, no rzeczywiście.
Ach, nie trafię znowu. No nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. A w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że pobiłam rekord rekordów. Jest godzina 10:40 rano, rzecz jasna. Nie w nocy. Czy tam wieczorem. No bo jak już mówiłam, mam te rekolekcje. O matko, dam radę, dam radę. No i właśnie mam na 12:30. Autobus gdzieś koło 12:00. No to mogę sobie ponagrywać. Ja chyba ciąg dalszy nakręcę, jak wrócę. A tam była klatka z tym synem, nasz pierwszy taniec, a tu też tego nie ma. Wszystko jest tutaj tak ładnie zrobione, że nie przechodzi się całego levelu od początku. Linię uwolniłam, bo już jej nie było. Klatek nie musiałam znowu rozwalać. Taki fajny system. I podsumowanie, nasze ulubione. Jestem taka szczęśliwa. Dobra, zagrajmy w jeden bonus level, ok? Zobaczymy, czy będzie łatwa trasa, czy trudna. Dobra. Jeszcze się aż tak nie zmęczyłam, więc może wygram. Kurde, muszę strasznie hałasować tymi strzałkami, nie? Jak ja to słyszę. Żalkę śmiesznie, jak on tak śmiesznie biega. Nie? Głupie te teksty, śmiesznie, śmiesznie biega jej. Ale wystarczy popatrzeć. O, ale zarył glebę, nie, no nie mogę. Smaczna trawka? Dobra. I co wygrałam? A, racja, Rayman miał mało życia. Dostanę też piąstki? Chyba nie. Nie, piąstki nie. Przecież to czarodziejska polana. Dobra, portal. Czarodziejska polana załatwiona. Teraz zajmujemy się... No jasne, że chcę. O, jakie piękne czerwone portale. Teraz niestety musimy wrócić do jaskini złych snów. Widzicie? Pominęłam Lumsa podobno na samiusieńkim początku, więc nie będę nawet cięła. O, widzicie? Teraz się nie wchodzi mu czarami przebudzenia. Nie da się, ja próbowałam nawet. Patrzcie, patrzcie. Chyba tam pominęłam Lumsa. A, jednak nie, jednak nie. A, no i dałam się wessać. Dziwne. Od Marszala słyszałam, że tam pominam. Chyba nie powinnam go za często słuchać, co? Dobra, chcę zapisać, chociaż nic nie zrobiłam. A na razie wejdę do tej jaskini i się rozejrzę. Czemu mi A nie działa? A, bo nie wciskałam A, tylko Shift, ale to szczegół. Dobra, teraz utnę. Sorry za tą wpadkę. A Marszal mocno ode mnie dostanie. No i patrzcie, gdzie ja go zostawiłam. Czekajcie, ja wam pokażę. Rozejrzyjmy się, to jest to miejsce. Tak mniej więcej na początku. Czasami po prostu trzeba być uważnym, bo łatwo przegapić coś takiego. I mamy 50 lumsów. Wiecie co? Ja chyba nie chcę się przechodzić całego levelu, więc ja po prostu sobie zawrócę do portalu. O ile się da. O ile się da. Da się? Oj, nie da się. O, muszę przechodzić cały level, tylko nie to. Ale chwila, teraz spróbujmy.
Zajrzyjmy się. No ale super, tam czaszki były, teraz się nie pojawią. Mogę nawet spróbować. Czaszki, no! Ojej, no przynajmniej z Janą się spotkam, a was nie będę tak męczyć. Nawet. O, łapa, łapa! Dobra, bym ją ściągnęła, przynajmniej byście zobaczyli. Dobra. No to chwilowo cześć. <coughs> Siemanko. Przeszłam całą jaskinię złych snów. Jeju. Musiałam się nawalczyć z tym Janą. Jeju, policzmy. Mamy jeszcze do zebrania 25 lumsów. Jedną klatkę, którą stawiam w grobowcu. Ścieżka życia. No pamiętacie, ja wiem, gdzie jest ten lums. Ja już to zauważyłam, ale dopiero jak oglądałam przedtem, to taka nierozgarnięta byłam, że nie zauważyłam, że go pominęłam. A że mam pełnię życia, to przyjdę tam później. O, dwa lumsy, które pominęłam na ślizgach. W takim razie wiecie, jak będzie. Łączę to dopiero jak będę na ślizgach. Cześć. Hej, nagrywam ten kawałek drugi raz, ponieważ wcześniej Rayman mi się wyłączył, żeby mnie poinformować, że mam mało miejsca na dysku. Przez to boję się, że ten kawałek może mi się nie zapisać, tak jak wcześniej. No to mi się wyłączyło przed zapisem i... Ojej, ja tak gadam, zapomniałam, po co tu przyszłam. Tak. To teraz zasuwamy na koniec, co? Będziecie przy mnie, prawda? Dobra, no to co tam jest, co tam jest? No właśnie nic tam nie ma, Axel został pokonany. Już go nie będzie. Więc nie musicie się bać. Każde dziecko, które to ogląda, które boi się Axela, może spokojnie obejrzeć ten odcinek. Tutaj słyszymy straszną muzykę Axela. Widzimy ten. No Starkle tu właśnie nie ma. Ale Axela nie ma. Nie ma czego się bać. No już idziemy, szybko, szybko, bo mi znowu wyłączy. Tyle plików pokasowałam, a i tak mam mało miejsca na dysku. Dalej, dalej. O, już widzę portal. No, może się uda, może się uda. Byle szybciej. Patrzę sobie na zegarek. Taki gest niecierpliwienia. Tak, tak, piękne podsumowanie, ale wyjątkowo mi się śpieszy. Przedtem mi się właśnie na podsumowaniu coś ścięło. Nie, absolutnie żaden bonus level, chyba oszaleliście. Mam mnóstwo życia. Nie, spadajcie. Muszę jak najszybciej zapisać. Jak najszybciej. Tak, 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 cudownie, pięknie, wspaniale. Może starczy mi miejsca, żeby jeszcze zobaczyć następne. Na szczęście musimy się użerać z cierniowymi wzgórzami, sklepieniem, zatoką wielorybów. O, bardzo się cieszę, świątynią kamieni i ognia.
Jaskinia Echa też już wszystko w porządku, urwisko. Szczyt świata czerwony. Świątynia skały lawy czerwona. Ścieżka mocy czerwona. Pod świątynią skały lawy też wszystko załatwione. Ojej, teraz jeszcze te trzy najtrudniejsze. Gdzie jest ta klatka? Grobowiec starożytnych na koniec, ponieważ tam jest coś dosyć ciekawego. A dobra, Żelazowe Góry, zabawa z perspektywą start. Rozejrzę się za lumsami, chociaż pewnie zostawiam je właśnie w perspektywie. Nie wiem wszystkiego. Poszukam, rozejrzę się, jak coś znajdę, to was poinformuję. Cześć.